Neapol. Miasto pizzy, słońca i maredyni. Ale kiedy słońce zachodzi, a cienie Wezuwiusza kładą się na wąskich uliczkach, budzi się inna twarz tego miasta. Twarz, która nie wybacza i która nie potrzebuje powodu, by zadawać ból. Noc z 26 na 27 grudnia miała być inna. To był czas świątecznej radości, czas, kiedy rodziny wciąż dojadają świąteczne ciasta, a na ulicach czuć jeszcze zapach prochu po fajerwerkach. Właśnie tej nocy, około godziny pierwszej nad ranem, 18-letni Bruno Petrone wyszedł na ulicę. Kim jest Bruno? To nie jest przypadkowy chłopak z sąsiedztwa. To nadzieja. To talent. Jest piłkarzem Unione Sportiva Angri. Jego ciało to jego narzędzie pracy, jego nogi to jego przyszłość, a jego zdrowie to kapitał, na który pracował latami. Wyobraźcie sobie młodego atletę, który ma przed sobą całe życie, studia, karierę. Tej nocy czuł się bezpiecznie. Dlaczego miałby nie czuć? Nie szukał kłopotów. Nie był w złym towarzystwie. Po prostu był. I to wystarczyło. Włoski dziennik Il Mattino opisuje to zdarzenie w sposób, który mrozi krew w żyłach. Nie było krzyków. Nie było kłótni o dziewczynę. Nie było walki o barwy klubowe. Była cisza, którą przerwał warkot silników. Skutery. W Neapolu ten dźwięk często zwiastuje kłopoty, znane jako Baby Guns, grupy nieletnich, którzy terroryzują miasto, by zyskać szacunek w przestępczym półświatku. Podjechali do niego nagle. Jak wataha wilków otaczająca ofiarę. Bez słowa ostrzeżenia, bez żadnej wymiany zdań, wydali wyrok. W ruch poszedł nóż. Zimna stal wbiła się w ciało młodego sportowca. Raz. I drugi. Dwa ciosy. Jeden w lewy bok. Drugi, znacznie groźniejszy, w lewą stronę brzucha. To była egzekucja na zimno. Sprawcy nie chcieli go okraść. Chcieli go zniszczyć. Po zadaniu ciosów po prostu dodali gazu i zniknęli w labiryncie neapolitańskich uliczek, zostawiając Bruna na betonie, walczącego o każdy oddech. Kamery monitoringu widziały wszystko. Te nieme, cyfrowe oczy zarejestrowały moment, w którym życie 18-latka zmieniło się w koszmar. Upadł. Ból musiał być niewy, ale gorsza była świadomość, że siły opuszczają go z każdą sekundą. Stracił przytomność. Karetka na sygnale pędząca do szpitala San Paolo. Ratownicy walczący o stabilizację funkcji życiowych. To wyścig z czasem, w którym stawką jest życie młodego człowieka. Na sali operacyjnej lekarze podjęli dramatyczną decyzję. Obrażenia narządów wewnętrznych były zbyt rozległe. Musieli usunąć śledzionę. Zatrzymajmy się tu na chwilę. Dla zwykłego człowieka brak śledziony to problem z odpornością.
Dla zawodowego piłkarza? To katastrofa. Śledziona odpowiada za jakość krwi, za wydolność, za regenerację. Bruno przeżył i to jest najważniejsze. Jego stan jest stabilny, rokowania są dobre. Ale cena, jaką zapłacił, jest gigantyczna. Jego kariera stanęła pod znakiem zapytania w momencie, w którym powinna nabierać rozpędu. Obudził się w szpitalnym łóżku, żywy, ale okaleczony. A teraz najgorsze. Kto to zrobił? Kto był zdolny do tak bezmyślnego bestialstwa? Czy to byli płatni zabójcy? Recydywiści? Nie. Na policję zgłosił się sam sprawca. To 15-latek. Dziecko. Chłopiec, który powinien martwić się o sprawdzian z matematyki, wziął nóż i wypatroszył człowieka na ulicy. Towarzyszył mu 17-letni kolega. To jest obraz upadku. Dzieci na skuterach, uzbrojone w noże, polujące na ludzi dla zabawy lub chorej inicjacji. Brak motywu jest w tej historii najbardziej przerażający. Bruno nie znał ich. Oni nie znali Bruna. Był po prostu celem. Przypadkową ofiarą w grze, której zasad nikt nie rozumie. Policja wciąż szuka pozostałych uczestników tego rajdu. Ale czy sprawiedliwość w ogóle jest tu możliwa? 15-latek trafi do poprawczaka, może wyjdzie za kilka lat. Ale Bruno? Bruno już nigdy nie odzyska tego, co mu zabrano tamtej nocy. Blizna na brzuchu i brak śledziony będą mu zawsze przypominać o cenie, jaką zapłacił za bycie w niewłaściwym miejscu. To zdarzenie wstrząsnęło Neapolem, ale powinno wstrząsnąć nami wszystkimi. Pokazuje, jak kruche jest nasze bezpieczeństwo i jak cienka jest granica między beztroskim spacerem a walką o życie na stole operacyjnym. Uważajcie na siebie. Bo zło nie zawsze ma twarz potwora. Czasem ma twarz 15-letniego chłopca na skuterze.